Siema, tu Paploo.
Siema tu Wicket. A cię kurwa to to.
Co ty pierdolisz? Co ty pierdolisz?
Zajebałem.
Nie, nie. To jest naćpany.
Ła
I dzisiaj znaleźliśmy takie fajne miejsce i myślimy, czy tu nie zrobić szałasu. Jakieś dziwki się ruchają. To trochę dziwny przypadek, że zawsze jak jest to na vlogu, to zawsze słychać dziwki ruchające. No, Wicked znalazł dzidę.
Chuja nie dzidę.
Zajebi, no chujowa, bo się łatwo może złamać.
Będę testował.
Tokkat wchodzi na drzewo. Kurwa. Tam jakiś dziadyga chuja. No.
A rucham te drzewo.
Zajebiste to miejsce jest. Trochę chujowe, ale tam głęboko, że zrobimy bazę. Może. Tylko trzeba ją dobrze ukryć, żeby jakieś dziadygi nie rozjebały tego.
A pierdolę.
No. Co to?
Chuj! Znaczy mi.
A, kto? Wilk?
No?
O kurwa, faktycznie. No to?
Tańczynę przetestować. A idę.
To
Nie złamała mu się na głowę.
No, ale zajebiste.
Sexy.
Kurwa, sika.
A to trzeba pójść zajebać niedźwiedzia.
No, bo ostatnio same lisy dupisy i te lisze harczu dupy spotkaliśmy.
No.
Teraz trzeba coś innego upolować. Szaman coś tam pierdolił, że podobno jakiś niedźwiedź nocny tutaj chodzi.
O kurwa.
I on tylko w nocy, a w dzień trzeba go obudzić, żeby kurwa obudził.
Ale jest dzień. A po co? A gdzie on jest?
Nie wiadomo.
To chodź o tam.
Podobno no właśnie gdzieś w pobliżu tych terenów, bo to są tereny, na których są niedźwiedzie. I on, nie wiem, jak wygląda ten niedźwiedź nocny.
Pewnie jak niedźwiedź dzienny, tylko nie czarny. A bo ten bez dupy.
O kurwa, on jest czarny i jest dużo większy od zwykłego niedźwiedzia. No.
Giga, bo mam szop.
Siema, tu szaman. Siema.
Mam tylko jeden pedał.
Jak jeden pedał.
A ty wymyślał kurwa to jeszcze.
Czemu?
I będę nas poprawiał, że głupi jesteśmy. No to jesteśmy.
Pojeba.
No, na drzewie siedzi, jak to zazwyczaj szaman albo Tibo.
O kurwa!
Co to? Uuu, jarzynki!
Silce pale!
Jest, ale to jest podróba Synsepali. Fałszywe.
Tu można wpierdalać? Tak.
Chuj wie.
To pierdolę.
Dobra.
Ja też.
Kurwa, tego nie można wpierdalać.
Ale smaczek! O, od razu całą garść opierdolę.
Mm, pyszne.
O, ale dobre.
Debilu, zatrujesz się.
Chuj! Godzina!
A tutaj, ej! Wicked to patrz, tu jest legowisko niedźwiedzia.
A!
Patrz, jakie wyrównane.
O kurwa!
Ktoś tu siedział, niedźwiedź.
Kurwa miłem!
I to może ten nocny. Nocny jest tam głębiej. Ach, chuj.
Dzida!
A.
Taka mała dzida!
Chujowa.
Taka
Gruba. To bardziej na, na, na szałas.
Na dupę! Podbiję cały świat tym gównem.
Kutas. To jest taka brzozowa. O, patrzcie, patrzcie, jaka zajebista liga.
To też ma zajebistą.
Patrz, jaka zajebista. Już w ogóle nie łamie.
A ma taką długą. A ja mam kutasa. A, wsadzę ci to w dupę.
Chuja. Dobra. Idziemy dalej. A tutaj jakieś motylki latają, kurwa, można w dupę wsadzić.
Dupę to ja daleko nie kładę.
Motylka. Ty kurwa, tam coś chyba jest.
O!
Tam coś kurty, to wygląda jak niedźwiedź.
Albo gul.
E. Ty to chyba kurwa niedźwiedź.
Niedźwiedź.
No.
O,
O kurwa, nie mam dzidy.
to.
Ale wy macie.
A mam kutasa.
A, to to go zajebę tym.
Mój.
Kurwa, biegnie tu.
Tylko ty musisz ogłuszyć.
Zajeb go.
Biegnij.
Co tak chujowo, no napierdalaj. Kurwa. Ej, jakiś mały ten niedźwiedź, kurwa.
Marihuana.
O, świeży. Mały ten niedźwiedź, kurwa. Młody.
Trzeba starego znaleźć.
No.
O tam stoi stary.
O kurwa.
Właśnie.
Dawaj,
Mam.
szarżij go zajeb. Trzeba się do niego skradnąć, żeby się...
Co? Mama dzida.
Malutka tak. Taka bardzo malutka. Taka mikroskopijna. Dobra, chodź. Bardzo fajna. Kurwa.
Dupa, dupa, patrzcie, tam jest, tam śpi niedźwiedź. A, i to jest stary. O kurwa. Stary tego kurwa. Ktoś tu ma pole. Ciekawe.
O,
Dupa, dupa. Mici, miciu?
Tym go masz zamiar obudzić.
Baba łaciu? Kurwa, śpi.
Zaraz go kurwa obudzę.
Patrz. Kurwa. Chyba knur tutaj też idzie. Patrz, jakie ktoś ma pole, ktoś tu hoduje, kurwa, bakłażana. Ole kurwa. <laughs> Jeszcze się nie obudził. No i zajebany. Zajebany po cicho. Nawet się nie obudził.
No i zajebiście.
To się rucha w tle. Zajebiście.
Trzeba było zajebać kilka dziadygów najlepiej.
Kogo?
Dziadygów, kurwa, arbuz.
A, myślałem, że...
Jaj.
Co?
Arbuz, jajka i pomarańcze.
O kurwa.
Dlatego ci dupy tańczy.
No. Zajebiste. Ale chujowe. Kurwa, knur tu chodzi.
A! O kurwa, seksowny.
Za nami.
Ciekawe, czy to ten mój, czy jakieś dzieci jego.
<coughs> Kurwa, knur. Tak?
Bo knury się dzielą na dwa rodzaje. Albo ten mój, albo jego dzieci.
A tutaj... No tak.
O kurwa!
No to no.
A kurwa, puder!
<coughs> Ale kurwa dzida.
Mała dzida. Bardzo mała.
Mała jak twój chuj.
Gigantyczna.
Już musiałem oddalić kamerę.
Dobra, poszukajmy obozu dziadygów.
Ty patrz, ej. Sperma.
Były dziadygi.
Toka, co ty odpierdalasz?
No to jest moja sperma.
Kurwa. Ktoś się tłucze w tle.
Chyba ten. Szaman daje dupy.
Stary. Kurwa, to nie jak, debilu.
O, to chyba dobrze.
Winogrono.
Się rucha.
O kurwa.
Co? Pokaż.
Pokaż winogrona.
Zajebiste.
Nie urywaj, będziemy się go wpierdalać.
No i jak tutaj zrobimy bazę, to będziemy mieli koło domu. O, pajęczyna. Zajebista. Jakiś Aragog tu mieszka, czy chuj wie co.
Chuja go.
Nie wiem nawet z czego to był.
Bierzemy. Kutas nie ten. No i
O. O, tak mi wsadzaj. O.
A,
Może szybciej.
a!
O, tak.
Ja tu się kurwa dzieje pizzę. Jak wam pierdolę kurwa kurwa weekend!
A kurwa, wyciągaj.
Weekend! Chuj!
O kurwa.
Kurwa mać, to ja byłem! Już pedały się tu będą pierdolić.
Kurwa, już dziesięć minut jest.
Co?
dziesięć minut jest.
O kurwa jasna!
No kurwa. Dupa, dupa. Puh. Sperma. Już niedługo trzeba będzie kończyć, chociaż się ledwo zaczęło.
A?
Zaraz cięcie. E, także zaraz będziemy kończyć, bo teraz e, ktoś tam będzie nagrywał, już nie wiem czy Wicked, czy Tokkat.
Co?
A, kurwa.
Bo daję dupy.
Zapomniałem, że on też nagrywa. Dobra. Także, o, pokaż plecaczek.
Nie tata, kurwa nie to!
Zajebałeś. Ale ładnie.
Jaki kutasy narysowane!
A, zajebiste.
Skóry jednorożca różowego włochatego.
Dobra, to by było na tyle w tym odcinku. Siema!